Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Mamy trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jak co środę zapraszam Was na raport z walk na Ukrainie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla wspierających Andrzej Wicher, Marcin Lower i Tomasz Nowak. Dziękuję i zapraszam na film. I tradycyjnie dla środowych raportów tylko krótki wstęp, no ale myślę, że oczywiście absolutnie powiązany z tym, co dzieje się na wojnie między Rosją a Ukrainą. Została zaatakowana, słuchajcie, Czeczenia. Zwróćmy sobie na uwagę, jak daleko Czeczenia jest położona od, yy, prawda, od yy, Ukrainy. Tutaj mamy Ukrainę, natomiast yy, Czeczenia musimy sobie trochę przelecieć. Grozny, o. I tutaj właśnie Grozny i został zaatakowany Uniwersytet Rosyjskich Sił Specjalnych właśnie w Czeczenii, a konkretnie położony pod samym Groznym w miejscowości Gudermes. O tym uniwersytecie już kiedyś wspominałem Wam w moim relacji z wizyty prezydenta Władimira Putina właśnie w Czeczenii, w Groznym, więc tam możecie trochę więcej się o tym ośrodku też dowiedzieć. Ten ośrodek znajduje się pod Gudermes, czyli na wschód od Groznego, dokładnie w tym miejscu. Jak podaje strona czeczeńska, o godzinie szóstej trzydzieści doszło do ataku bezzałogowego statku powietrznego. W wyniku tego ataku zapalił się dach pustego budynku. Tu widzicie zdjęcie z tego pożaru. Na terenie właśnie Uniwersytetu Sił Specjalnych, jak podała strona czeczeńska, ofiar w ludziach nie było. Władze śledcze rozpoczęły dochodzenie w sprawie zdarzenia i ustalenia osób zamieszanych w to przestępstwo, jak podała strona czeczeńska. No, jest to ciekawe, bo oficjalnie to uderzył tam dron, ale jak sobie spojrzymy, gdzie leży Czeczenia, a gdzie jest Ukraina, to wydaje się to trochę mało prawdopodobne, by z nad Ukrainy tam coś naleciało. Jeżeli już, to ten mógł być dron wystrzelony albo z terytorium Federacji Rosyjskiej, na przykład, to jest jedna z opcji, przez jakieś grupy dywersyjne, albo z morza, to jest według drugiej mojej opcji, albo w ogóle nie było żadnego drona i jest to czeczeńska prowokacja. Wszystkie wersje są mniej więcej tak samo prawdopodobne. Natomiast co ważne, ważne jest to oczywiście, co powiedział sam Kadyrow. A Kadyrow W wyniku wystąpieniu, które nastąpiło po tym ataku, no wypowiedział różne tam, wiecie, słowa, tradycyjnie to dla niego, jeżeli kiedyś go słuchaliście, to mniej więcej wiecie, jak on przemawia i w jaki sposób mówi. No oczywiście powiedział, że w tej chwili nakazał wszystkim dowództwom czeczeńskim przebywającym na terenie tutaj walk na Ukrainie, że mają być od tej pory nie brani żadni jeńcy, a wszyscy żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy mają być po prostu zniszczeni. To są jego słowa, no i oczywiście pogroził tam Ukraińcom, że jeszcze nigdy nie poznali tego, co ich teraz spotka, po prostu gniew Czeczeńców i tak dalej. No takie tam yy, gadania. Ale oczywiście myślę, że no, przede wszystkim warte to jest odnotowania, yy, dlatego że to może mieć w sobie jakieś na przykład też następstwa co do tego, co się dzieje na Ukrainie. Nie w tej materii, żeby te oddziały były jakieś liczne i one mają wpływ na to, co się dzieje na linii frontu, ale na przykład na to, że właśnie nie będą brani jeńcy. I jeszcze jedna informacja, którą chciałem Wam zaprezentować, tymczasem informacja, która do nas wyciekła ze strony amerykańskiej, ale ona pochodzi oczywiście od Ukraińców, że jest to informacja, która prezentuje, że Wołodymyr Zełenski w swoim planie zwycięstwa, pamiętacie, tam były część jawna i część niejawna. W tej części niejawnej było żądanie od Stanów Zjednoczonych, by te przekazały Ukrainie tomahawki o zasięgu dwa tysiące czterysta kilometrów. Jest to informacja ujawniona przez New York Times i też było napisane, że oczywiście strona amerykańska kazała Zełenskiemu popukać się, nie powiem gdzie. Tak samo jak to, że jeszcze w tym miesiącu ma Ukraina zostać przyjęta do NATO. No cóż, taki to plan zwycięstwa. No a my przechodzimy oczywiście już na linię walk, bo tam cały czas aktywne zmiany. I zaczynamy od kierunku południowo-donieckiego. Jesteśmy w okolicach między Złotą Niwą dalej a Wadinoje, na północ już od Ugledaru. No i tutaj kolejne postępy Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, które możecie obserwować na mapie. Jeżeli oglądaliście materiał, e, ostatni raport, no to mniej więcej kojarzycie tutaj zaznaczone tym kolorem szarym postępy sił zbrojnych Rosji, które dokonały się pod koniec zeszłego tygodnia, powiedzmy przez weekend. Natomiast na czerwono macie zaznaczone postępy, które też są w jakiś sposób potwierdzone za ostatnie czterdzieści osiem godzin. Jednym z najważniejszych sukcesów jest wejście sił zbrojnych rosyjskich do miejscowości Jasna Polana. Tutaj dokładnie w tym miejscu jest materiał przedstawiający tutaj po prostu no, to, że na pewno Rosjanie tam są, zawieszenie flagi. Wcześniej Rosjanie już byli, byli tutaj na podejściach do Jasnej Polany, dokładnie w tym miejscu, oraz zajęli całe Szachtarskie, co też było potwierdzone, i następnie z tych dwóch kierunków zaatakowali tam niewielką wieś Jasna Polana oraz ją najprawdopodobniej zajęli lub też Jakichś chyba większych walk nie było, można powiedzieć. Oczywiście Jasna Polana była wcześniej bombardowana, natomiast poszło to Rosjanom bardzo szybko i raczej tutaj Ukraińcy dużego oporu nie stawiali. Jednocześnie też mamy informację o tym, że cała Nowoukrainka jest już pod kontrolą rosyjską, a więc tutaj jakby też Rosjanie zwiększyli swój stan posiadania. Jeżeli chodzi o Bogojawlienkę, tutaj też przyszły do nas materiały, które no, potwierdzają również kontrolę nad tą miejscowością. Tutaj, jeżeli chodzi o część wschodnią, tu mamy takie zabudowania gospodarcze i tam też zostali Rosjanie nagrani. Tutaj w tym miejscu zajęli też już jakby ostatnie tutaj zabudowania północne Bogojawienki. W ten sposób no, cała ta miejscowość jest pod kontrolą sił zbrojnych Rosji i stąd Rosjanie zaczęli wyprawiać się dalej na północ. Tu sobie jeszcze zbliżymy. Jak widzicie, tutaj wzdłuż tej rzeczki zaczęli iść na północ, by zbliżyć się tutaj do tych, no właściwie no, stawów, czy nie stawów, no, zbiorników pod Trudowe i zbliżać się w kierunku właśnie na Trudowe. A więc w ten sposób widzimy jedną, tutaj jest kolejną oś natarcia rosyjskiego. I jednocześnie przyszły do nas informacje o tym, że Rosjanie próbowali po tym tutaj, jak po walkach w Kateryniwce, atakować Jełzetywkę tutaj od południa na południe właśnie stroną i próbowali się Rosjanie wedrzeć do niej, ale nieudanie. Tutaj Ukraińcy zatrzymali ich po raz kolejny. Jeżeli chodzi o Kateryniwkę, wiemy, że Rosjanie w niej są. To ostatnio wam pokazywałem materiał z zawieszenia flagi. Wiemy, że część południową tutaj Rosjanie próbowali podejść. Natomiast jeżeli chodzi o tą część zachodnią, jest to kwestia sporna. Dowództwo rosyjskie poinformowało o zajęciu całej miejscowości, która tutaj jest na tym obszarze, a że resztki Ukraińców wycofały się tymi polami na drugi brzeg rzeki, rzek w sumie, Sołodka i Suchy Jali. Natomiast no nie mamy tego potwierdzonego materiałami foto czy wideo, więc troszkę tutaj znak zapytania ja bym postawił, jeżeli chodzi o Kateryniwkę. Natomiast no, raczej możemy przyjąć rzeczywiście, że Kateryniwka jest pod kontrolą rosyjską, ale Antoniwka jest pod kontrolą ukraińską. I jak sobie no, te cztery wioski tutaj razem dodamy, no to tworzy nam się wyraźny, bardzo trwały punkt oporu ukraińskiego. Widać tutaj brak powodzenia sił rosyjskich, które atakowały na tym kierunku. Ale jeżeli oczywiście spojrzymy na całość tutaj operacyjną tej sytuacji, która jest na południu od Kurachowe, no to widzimy, że mimo niepowodzenia w walkach o Kateryniwkę, Antoniwkę i cały tutaj ten obszar, no to Rosjanie odnieśli powodzenie na kierunku Bogojawlienki, w kierunku na Trudowe i przede wszystkim tutaj na obszarze Jasnej Polany, Szachtarskoje i dalej w kierunku na północ. Są informacje, że Rosjanie tutaj tą drogą, którą macie zaznaczoną, Próbują wyprawiać się w kierunku na Konstantynopil. Jeżeli by to miało miejsce, a i też prowadzą działania rozpoznawcze oczywiście w kierunku na Rozdolne. Jeżeli by to miało miejsce, jeżeli to się potwierdzi, no to y, troszkę byłoby to zgodnie z tymi, jeżeli pamiętacie z poniedziałkowego raportu, moimi y, tutaj y, jakby próbą rozszyfrowania zamysłów dowództwa rosyjskiego, czyli że oś natarcia nie pójdzie już tylko do odcięcia Hurachowe, że Hurachowe jest tylko rzeczą, jest tylko etapem, że całość tego ataku, zgodnie z tym, co przewidywałem, będzie się koncentrowała na tym tutaj obszarze zabudowanym, właśnie Andriiwka, Oleksiwka, na całym tym obszarze właśnie, nazwijmy to w tej chwili na kierunku na Konstantynopil, czyli tu z ewentualnym punktem odejścia na zachód w celu wzięcia w kleszcze Wełyka Nowosyłki. Jeżeli chodzi o działania na zachód od Wełyka Nowosyłki, tutaj bez zmian, natomiast no, to mogą być tylko na razie działania, mówię, to były działania wstępne tutaj na zachód od Wełyka Nowosyłki, które prawdopodobnie miały dać Rosjanom odpowiedź na pytanie, jak silna tam jest ukraińska obrona. Ale w związku z tym, że wojsko rosyjskie odniosło powodzenie na tych dwóch przede wszystkim tutaj kierunkach, w związku z tym siły zbrojne Federacji Rosyjskiej rozpoczęły realizację planu zbudowania, po tym jak przełamały ukraińską obronę, zbudowania zapewne tutaj włamania, które będzie się kierowało właśnie na obszar tutaj tych zabudowań, tych miejscowości. Tutaj zapewne ciekawe, czy tu są jeszcze jakieś siły ukraińskie, które się tutaj stąd no, mają jeszcze szansę wycofać, czy ten obszar po prostu nie mamy rozpoznany, a już tam Ukraińców nie ma, to też warto się zastanowić. Najprawdopodobniej jednak siły ukraińskie dalej tkwią między Antoniwką a Kurachowe na tym obszarze i to raczej mamy potwierdzone. Natomiast no, tutaj niepowodzenie rosyjskie spowodowało, że ta obrona rzeczywiście ukraińska jest dużo bardziej być może przygotowana, mówię, lepsi są tam może żołnierze, lepiej dowodzeni i tutaj ta obrona trwa. Czyli to południowe skrzydło Kurachowe jest w tej chwili najbezpieczniejszym z punktu widzenia obrony ukraińskiej. Trwają walki na podejściach pod Kurachowe, tutaj już Wam pokazuję. Rosjanie próbują wyprawiać się do pierwszych zabudowań Kurachowe, by w ten sposób zapewne wiązać siły ukraińskie i uniemożliwić im przeciwdziałanie na innych kierunkach. To dosyć przemyślane działanie, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co dzieje się na północ od Kurachowe. Mamy informację od Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej o tym, że całe miasteczko Hirnyk lub też Garniak jest już pod kontrolą rosyjską tutaj w tym momencie i dalej Rosjanie zaczynają wyprawiać się w kierunku na południe, na Kurachiwkę, by tutaj ten teren brać pod swoje panowanie. Wojska ukraińskie, które tutaj znalazły się w tym kotle, próbują prób dokonują prób wydostania się oczywiście w kierunku na Stepaniwkę i Ilinkę. Podstawą tego odwrotu jest tutaj ten obszar, tutaj industrialny, tutaj sobie, no to jest po prostu kopalnia i właśnie ta droga, to jest jedyna droga, która jeszcze jest możliwa do wykorzystania przez Ukraińców, ale w coraz mniejszym stopniu. Dlatego, że jak już zapewne widzicie, tak naprawdę ona jest już pod kontrolą ogniową Rosjan. Na razie może, jeżeli chodzi o systemy artyleryjskie, może cięższe moździerze, natomiast no jest to już droga, po pierwsze mówię, pod ogniową kontrolą rosyjską, a po drugie, warto mieć też to na uwadze, to nie jest, słuchajcie, autostrada, tak? To nie jest droga, którą, jeżeli przejadą tędy ciężkie czołgi, jeżeli przyjedzie tędy ciężki sprzęt typu transportery gąsienicowe, no to potem to już po prostu zostanie w tym jedno wielkie bagno. Warto mieć to na uwadze. A tym bardziej sytuacja wojsk ukraińskich nie jest do pozazdroszczenia w związku z tym, co dzieje się na ich północnym skrzydle. Tak naprawdę ten worek zaczyna się coraz bardziej zmniejszać. Nie tylko chodzi o garniak, ale widzicie tutaj o stan posiadania wojsk rosyjskich. Po tym jak upadła Izmaiwka i Rosjanie weszli do Nowosełydiwki, jest jasne, że po prostu tutaj nie ma już dróg odwrotu. Są tylko pola, przez które mogą wycofywać się wojska ukraińskie. Przypominam, nie ma opcji przejścia przez te tutaj zbiorniki wodne. Mosty tu są zniszczone. Rosjanie zniszczyli je już wiele dni temu, zapewne w ramach planowania właśnie tej operacji. W związku z tym siły ukraińskie, które tutaj się znajdują, muszą wycofać się przez całą długość zbiorników aż do miejscowości Stari Terny. Tymczasem Rosjanie nie rezygnują z kontynuowania ataków na północnym skrzydle tutaj wojsk ukraińskich. O ile walki w Nowosełydiwce na razie jeszcze są niewyjaśnione, wiemy, że trwają, Rosjanie po obejściu Kreminy Bałki atakują wzdłuż linii, na północ, przepraszam, od linii torów kolejowych, czyli tutaj macie zaznaczone, taką widać wyraźnie linię, ten nasyp kolejowy i celem jest przede wszystkim Woznesenka. Jeżeli Rosjanie dojdą, widzicie tutaj od północy do Woznesenki, to Kremina Bałka wejdzie, stanie się tak naprawdę miejscowością w okrążeniu, a jednocześnie Rosjanie uzyskają wyjście na tyły zgrupowania ukraińskiego, które broni Nowosełydiwki.
Oczywiście, jeżeli Ukraińcy do tego dopuszczą. Jednocześnie Rosjanie kontynuują atak bardziej na zachód od Czukuryny i próbują atakować kolejne, zarówno tutaj macie zaznaczone, pozycje obronne polowe ukraińskie wzdłuż tej linii oraz miejscowość Nowodmitrywka, do której już weszli i w tej chwili trwają walki w centrum tej wsi. To wszystko powoduje, zobaczcie, gdzie jest Nowodmitrywka może, tu jest Nowodmitrywka, a tutaj Stary Terny. Jednocześnie atakowane jest, bombardowane Krasne, czyli zgrupowanie ukraińskie, które zapewne tutaj może być na przykład jakieś, wiecie, ześrodkowanie jednostek, które idą z pomocą dla frontu na przykład północnego na tym obszarze. To działanie i próby ataku na tym kierunku w jasny nam sposób pokazują, że Rosjanie chcą na wielu etapach utrudnić wycofanie sił ukraińskich właśnie z tego worka, a jednocześnie ataki bombowe na Krasne mają sparaliżować na tym obszarze, na tej linii tutaj Stary Terny, Krasne, Nowodmitriwka, działanie sił ukraińskich. A więc tutaj mamy po prostu no, rzeczywiście bardzo dobre współdziałanie na praktycznie każdej płaszczyźnie rosyjskiej i, i niemożność przeciwdziałania ukraińskiego na tym polu. Jedyne, co to może mieć jakie konsekwencje, no takie, że po prostu straty ludzkie po stronie ukraińskiej będą jeszcze wyższe. Tutaj po prostu dochodzi no już do załamania się tak naprawdę tej linearnej części frontu, no bo o ile nawet się tutaj Ukraińcy bronią, no to nie ma możliwości zaopatrywania wojsk, bo jedyna miejscowość Krasne jest na przykład właśnie bombardowana, Stary Terny, tu nie ma dróg, tutaj jak widzicie są tylko pola, a to nie wróży nic dobrego dla całego tego ukraińskiego worka, który się stworzył na północ od rzeki Wawczy. Jednocześnie kierunek na Nowodmitriwkę rosyjski to jest jakby potwierdzenie tego, co mówiłem, że wiąże się to absolutnie z tym, co dzieje się tutaj od południa, że ten Hurachowe, ten tutaj worek na północ od Hurachowe, to jest tylko etap tego, co ma przyjść w stopniu znacząco wyższym. Kiedy to się może zacząć tutaj na całego? Według mnie, jeżeli Rosjanie rzeczywiście tutaj, tak jak przewiduję, planują tą operację dorzącą do tamtego obszaru, no to wtedy, kiedy uspokoi się sytuacja przede wszystkim pod Selidowe. Już się znajdujemy na terenie Selidowe. Jeżeli chodzi o Selidowe, to ono jest już pod kontrolą rosyjską. Mamy kolejne, jak widzicie tutaj tym aparacikiem zaznaczone obszary, gdzie wojska rosyjskie zostały nagrane. A więc jasno, już wiemy, że całe Selidowe jest pod kontrolą wojsk rosyjskich. To około dwudziestotysięczne miasto, przypominam. Także no, dosyć ważne miejsce.
I w ten sposób Rosjanie przede wszystkim uporali się z sporym zgrupowaniem ukraińskim. Znaczy Ukraińcom udało się wycofać stąd, natomiast gdyby to Selidowe było dalej pod kontrolą ukraińską, no to byłoby takie, wiecie, no włamanie i uniemożliwiałoby im przede wszystkim takie pewne działanie właśnie na kierunku tutaj o, stąd do likwidacji tego worka i dalej w kierunku na Andriiwkę na przykład, czy tylko też na kierunku tutaj na Hurachowe. No bo za tyłami mieliby jednak to cały garnizon Selidowego. Kiedy Rosjanie zlikwidowali Selidowe, to linia frontu się tutaj im wyrównała. O, widzicie, w ten sposób, co spowoduje, że przede wszystkim jednostki rosyjskie, które teraz prowadzą działania na Nowoselidiwkę, na Nowodmitriwkę, na Krasne w przyszłości zapewne, do, be, mają zabezpieczone tyły i przede wszystkim Selidowe to także węzeł drogowy, który poprawi znacząco Rosjanom logistykę na tym obszarze realizacji tych zadań. I to jest w tej chwili według mnie najważniejsze. Myślę, że nawet kierunek Pokrowsk w tej chwili może być porzucony, że tak powiem, przez dowództwo rosyjskie na rzecz tego, co będzie się działo tutaj. Bo spójrzcie uwagę, tu mamy Nowodmitriwkę, najdalej wysunięty w tej chwili tutaj w tym miejscu zasięg sił rosyjskich, a to, a to już granica obwodu. I to jest oczywiście podstawowy cel, który no, Władimir Putin postawił przed siłami zbrojnymi Federacji Rosyjskiej. Pełną kontrolę nad wszystkimi obwodami w granicach z roku dziewięćdziesiątego pierwszego. Zwróćcie na to uwagę, co mówił Władimir Putin dziewięćdziesiątego pierwszego. A więc, a więc Chersońszczyzna też się nam kłania. Ale oczywiście to jest bajka na razie przyszłości. Natomiast no, widać, że rzeczywiście teraz Rosjanie mogliby ten plan zrealizować, czyli zapewne teraz możemy mieć do czynienia z jakąś pauzą, myślę, że przygotowawczą. Kwestia oczywiście pogodowa, jak się będzie sytuacja rozwijała z pogodą, deszcze, wiecie, błoto i tak dalej. Natomiast na obszarze północnej części frontu, poza oddziaływaniem na ten worek ukraiński, raczej wliżę przynajmniej, wróżę przynajmniej kilkudniową, może nawet tygodniową pauzę przygotowawczą, przegrupowanie sił, podciągnięcie zapasów, remont sprzętu przede wszystkim, który jest non-stop, wymaga serwisowania. Cały czas działają przyfrontowe centra serwisowe dla wojsk zmechanizowanych rosyjskie, które no, cały czas naprawiają sprzęt, serwisują, przywracają do stanu użytkowania, także, a także pozyskują i mamy też to nagrane wielokrotnie, że jest odzyskiwany ten sprzęt na przykład ukraiński, który uda się zdobyć i też jest po przemalowaniu używany po prostu przez armię. Nic nowego, nic nadzwyczajnego.
Jeżeli chodzi o kierunek pokrowski, tutaj bez żadnych zmian i aktywnych działań, które by doprowadziły do jakichś przesunięć na linii frontu. Jeżeli chodzi o obszar Torecka, dalej ciężkie walki w samym mieście. Po tym kontrataku ukraińskim, który miał miejsce, Ukraińcy odzyskali kontrolę nad kilkoma tutaj ulicami w centrum, nad tutaj tą południową dzielnicą Zabałka. Rosjanie teraz znowu przeszli do, z kolei oni do kontruderzenia, jak widzicie na tym obszarze kontratakowali, trwają w tej chwili właśnie, no myślę, że właśnie najcięższe walki na tutaj, na tym obszarze tej dzielnicy Zabałka. Także mamy informacje o działaniach rosyjskich w kierunku na Szczerbiniwkę. Dlaczego Zabałka jest tak ważna? To ciekawa dzielnica. Z jednej strony do niej dojazd jest właściwie tylko jedną główną drogą wzdłuż właśnie tej dzielnicy. Natomiast no, podejście i zajęcie tej dzielnicy Zabałki, która no, jest sporą częścią miasta, no oczywiście wyrównałoby bardzo Rosjanom front i przesunęło ich do centrum. Natomiast nad Zabałką królują właśnie tutaj, widzicie, te hałdy kopalni oraz przede wszystkim zabudowania kopalni, które wydaje się, że w tej chwili stanowią fundament ukraińskiej obrony. Taką, e, można powiedzieć, to jest taki donżon całej tej cytadeli, która tutaj powstała z zabudowań Torecka, który coraz bardziej zaczyna miejscami przypominać oczywiście niestety Wołczańsk. Tutaj bardzo ciężkie walki, które no, swoim charakterem przypominają walki miejskie z tak naprawdę drugiej wojny światowej. Jaki będzie ich finał? Ktoś was się pytał, czy Rosjanie zajmą Toreck. Powiem szczerze, że jeszcze tydzień, dwa tygodnie temu bym powiedział, że w tym roku e, chyba tak, bo uzyskiwali coraz większe powodzenia. Natomiast koncentracja sił ukraińskich na tym obszarze, przesunięcie najprawdopodobniej dużo wartościowych jednostek e, tutaj na tym kierunku ukraińskim spowodowało wyhamowanie rosyjskiej ofensywy, no ale z drugiej strony Rosjanie poszli na południowo-donieckim kierunku do ataku, tam przesunęli linię frontu, a tutaj rzeczywiście drepcą w mieście, w miejscu. Na kierunku na Konstantynówkę walki w okolicach podejścia do miejscowości Stupoczki, tutaj macie zaznaczone, to nie jest żaden kontratak jakiś rosyjski, tutaj mieliśmy działania bardziej ukraińskie, właśnie ukraiński czołg tutaj w tym miejscu został zniszczony, Rosjanie zostali tutaj po prostu nagrani, ale to nie są po prostu jakiś kierunek ataku, to raczej po prostu działania pozycyjne. Z kolei mamy informacje o ukraińskich kontratakach w samych zabudowaniach Czasiw Jaru, ale najprawdopodobniej bez żadnych sukcesów. I jeszcze przejdziemy na obszar, na kierunek kupiański.
I tutaj kilka informacji. Przede wszystkim Rosjanie oczywiście próbują rozszerzać swój stan posiadania tego włamania, które od Piszczane poszło do rzeki Oskoł. Ataki ze strony Kluchliwki w kierunku na południe, tutaj macie zaznaczone, oraz przede wszystkim Kostlichiwka. W tej chwili jest atakowana Kostlichiwka przez Rosjan i Rosjanie próbują wziąć pod kontrolę całą tą miejscowość, by, no, myślę, że gdyby po prostu chodzi o to, że mając te dwie miejscowości pod kontrolą, czuliby się tutaj dużo bardziej pewnie. I też chodzi o jedną rzecz, sobie zbliżymy mapkę. O właśnie, tutaj sobie zbliżymy, tu macie Kruchliwkę, tu są same tylko polne przejażdżki. Widzicie, tu jest droga, którą można wjechać, ale też bardzo słabej jakości. Także po prostu, no, biorąc pod kontrolę Kostliwkę, po prostu bardzo by tutaj Rosjanie już się umocnili nad tymi pozycjami nad rzeką Oskoł. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę tego tutaj przyczółka kupieckiego, bez żadnych zmian, także bez istotnych wydarzeń na kierunku kurskim. No cóż, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy raport. Co ważne, informuję oczywiście, że w piątek raportu nie będzie. Mamy dzień, mamy święto, także co innego myślę, że przede wszystkim powinniśmy wtedy robić i czynić. No i co? Zapraszam Was na kolejne raporty już listopadowe w przyszłym tygodniu. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Cześć.